Come on, come on.
Jakby H jeden nie upadło, to by całkiem inaczej to wyglądało.
What the fuck?
Własniemy tak. On jest na podejście po prawej stronie. Tak mi się wydaje, że tam daleko wcelowany sobą kuca. I co, który jeszcze?
Tak, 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 tak czasami bywa.
Ale ścierwus.
Ajajaj, kurwa, jeszcze piwo wylałem, ja pierdolę, co za dzień, kurwa.
Ja nie odpuszczałem.
Nie, nie.
Nie.
Nie? Nie, nie.
Mam dość, mam dość.
Jak będzie dziesięć pięć, to mamy to ten mecz w garści.
mam Dość.
Dobiję. Ups. Zabijamy ich?
Gala.
Okno.
Nie wierzę, ale mam wolny refleks ten. Okno. Weź Garcia. Gala był. Uj.
Ale ha! Jeszcze A W P gdzieś skopowała. What the fuck?
Między nami, wiesz, są spięcia mniejsze, większe, takie i siakie i owakie. I dowcipkujemy sobie, no ale to nie jest to, że ja, wiesz, ja go nie lubię, nie? Tak na pewno nie jest. Nie komentowałbym z nim. Ostatnio nasze stosunki bardzo się ociepliły. Boję się, żeby nie było za ciepło, ale na razie jest w granicach rozsądku. <laughs> Żarty, nie? Żarty.
Aha.
Acapulco mam, nie? Nic nie słyszę. Nie wiem, kurwa, co się dzieje. Chyba Feniks poszedł pan.
Nie, fontanna.
Fontanna?
Nic nie słyszę.
Sam mogą
Acapulco, sup mi leci. Kurwa mać fontanna. Ja pierdolę!
Długa jeden. Dwóch długa.
Powlis God, dzięki za suba, ale w takim kurwa momencie, że nic nie słyszałem. Dziękuję. Wa mać, no!
O ty kurwo jebana. Poważnie on tak gra, agresywnie gra.
Chodź, tango! No proszę cię, chodź! Go tango, chodź.
Nie, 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 Ej, wypierdoliło się statek. Nie, paja, nie dam rady, nie chuj.
Dasz radę, kurwa.
Ała, ej, skarpetka mi spadła.
Nie
Poważnie, pa. No nie dam rady zatańczyć.
Da, chodź.
Nie, nie zatańczyć, paja. Nie chuja.
Chodź.
Ale to podchodzi już pod gwałt moich własności.
Chodź. O, tak, w ogóle nie, nie jesteś rozrywką.
Jan, idziesz? Czemu się arma wyłączyła? Mam wyłączyć? <laughs> Chodź, już wyłączyłam kamerkę.
Zabił mi go, no jaka... Ta! Zabił mi typa, no, nokowałam go! Ćpełsz. Oddawaj fraga. Mój frag. No nie! Mój frag!
Amber Cox! Co jest z moim netem dzisiaj? Dedosy! Pierdolone gówniksy. Jeszcze przyjadę na im zrobię, kurwa, dedosy. Czemu F E C w ostatniej chwili zmieniło regulamin i awansowały koksy? Bo zapłaciłem.
Gdybyś zobaczył Patryka na żywo, to byś wiedział dlaczego.
Tik. Nie, no jeszcze raz, słuchajcie.
Dobra, auto. Chcę bombowca. Oje, to co? Nie! Dobra, żyjemy, żyjemy, wszystko pod kontrolą. To był taki trik, który chciałam właśnie wytestować. Czy można żyć kątem opony o... Nie, kurwa, no nie!
Okej, dobra. Nie wyszło trochę. Dobra, trudno. Cześć, Rebusik. Ja pierdolę, cześć kasztan. Boże, co to za górka była? Gdzie mieszkam? W Wielkopolsce! Strefa, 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 muszą wybiegać. Wybiegają. Nice, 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 nice. Jeszcze jeden.
Jeden.
Za murkiem gdzieś? Nie. Jeszcze będzie wybiegał chyba. Co?
Jest, tutaj, przy drzewku takim cienkim.
Tak, dobra.
Przede mną, na niego.
Tak, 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 tak. Co?
Jest, tutaj, przy drzewku takim cienkim.
Tak, dobra.
Przede mną, na niego.
Tak, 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 tak.
O, ostatni, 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 spokojnie.
Za drzewkami jest. Tak.
Spokojnie.
A my nie żyjemy! Nie, żeby to ugrał, proszę, proszę. Nie. Proszę, ugraj to.
Trochę w lewo już.
Pięknie!
Ej, co on zrobił?
Pięknie! Pięknie, drużyno!
Nie, on wstał i stał jak kołek. Czy tylko ja tak widziałem?
No ja też tak widziałem.
Ej, dobra.
Byłam zbyt mocno podekscytowana.
Idź łowić.
Jestem głodna.
Łowić tam. Potem smarowanie będzie, jak zasłużysz.
Dobra, jak złowię ryby, to ja chcę smarowanko. I jedzenie. To tam przygotuj się, że będziesz kucharz.
Jakie ona ma, jakie ona ma wymagania, nie?
No mówię ci, że ja zgadzam.
Co się stało?
Nie wiem.
Ale to chyba w domu.
Klawiatura? Halo?
Nie, uciekła, uciekła.
Pająk! Paulinę, ratuj. Idź, idź ratować.
Wyobrażacie sobie? <coughs> Wyobraż... Właśnie, teraz nawet da radę się tego słuchać. Wyobrażacie sobie gifa na siódmy miesiąc? A tam w tle płynie w nas ta młoda krew, wiesz dobrze, kto przejmuje tu ster. Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie, nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę. Młoda krew płynie w moich żyłach, w to co mówi hejter, chuja wbijam. Zawsze dajemy sto dziesięć procent z łuku i śliwa razem ze sztosem. Jak ja to robię na siódmy miesiąc? Panie!
Dobra, ja prowadzę. Proszę wsiadać.
O, wow. Uderzył, uderzył tam, dawaj, dawaj go.
Już!
Stój, stój!
O, Zajadę mu drogę, zajadę mu...
Władzo, proszę środkiem nie biegać, co to ma być?
Mamy, zatr- zatrzymaj się! Stój, mówię! Kurwa, nie działa taser na taką odległość. Pałka, pałka!
Proszę stać.
Pałka!
Kurde. A, pałka,
I miałeś mu tylko zajechać drogę. O kurwa, co ty masz? To jest twoja pałka?
Witam jak bab. O nie pierdolcie, że nie zginie. Jestem... Nie mogę nie rozpierdolę sobie, bo nie ma sens. Kurwa, ten typ jest gównem! Jebany, masz się poplułem! A ja zagrałem jaki jebany random!
Za krzakiem.
Dwóch na...
Ej, cała ekipa chyba biegnie.
Kurwa, dostaję skąd.
Ej, yy... Kurwa mać! Z górki zbiegają pedały, no. A się wkurwiam.
Dostałem, kurwa.